W twoim wnętrzu drzemie pradawna siła, boska moc, która od dawna pozostaje w uśpieniu. Nie jest to tylko kolejna abstrakcyjna koncepcja, to namacalna rzeczywistość, która może całkowicie zmienić twoje życie. Musisz jednak wiedzieć o jednej rzeczy. Ta energia ma ograniczony czas ważności. Każda chwila, która mija bez przebudzenia tego potencjału, jest straconą szansą. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tych rzadkich chwil, kiedy wszystko wydaje się płynąć idealnie? Kiedy twoje słowa wychodzą dokładnie tak, jak zaplanowałeś? Kiedy okoliczności układają się tak, jakby wszechświat spiskował na twoją korzyść? To nie są przypadki. To przebłyski twojej prawdziwej mocy, fragmenty znacznie większej zdolności, którą Bóg złożył w twojej duszy. Pilne pytanie brzmi, dlaczego jeszcze nie obudziłeś w pełni tej siły? Dlaczego nadal żyjesz tylko okruchami swojego boskiego potencjału, skoro możesz cieszyć się pełnią życia? Na początku XX wieku człowiek o nazwisku dr Ernest Holmes odkrył coś, co na zawsze zmieniło nasze rozumienie ludzkiej mocy. Jego filozofia, znana jako nauka umysłu, ujawniła prawdę, którą tradycje duchowe strzegły od tysiącleci. Twoje myśli, uczucia i przekonania nie są tylko odbiciem rzeczywistości. One aktywnie ją tworzą. Holmes nie mówił o powierzchownym pozytywnym myśleniu. Odkrył, że istnieje uniwersalna inteligencja działająca poprzez ciebie, a kiedy nauczysz się działać w harmonii z tą siłą, stajesz się dosłownie współtwórcą swojego doświadczenia życiowego. Pomyśl o tym. Ile razy miałeś przeczucie co do czegoś, a potem okazało się, że miałeś rację? Ile razy zbieg okoliczności wydarzył się dokładnie wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebowałeś? To echa twojej boskiej mocy próbującej się zamanifestować, nawet gdy nie kierujesz świadomie tą energią. Ale oto kluczowa kwestia. Różnica między przypadkowym przeżywaniem chwil mocy, a konsekwentnym życiem w tej sile polega na świadomej wiedzy i celowym stosowaniu tych duchowych praw. Zamknij na chwilę oczy i cofnij się w czasie. Przypomnij sobie sytuację, w której stanąłeś przed niemożliwym wyzwaniem i wbrew wszelkim oczekiwaniom udało ci się je pokonać. Być może była to prezentacja, która wydawała się przerażająca, ale wypadłeś znakomicie. Albo moment, w którym potrzebowałeś pilnej odpowiedzi, a ona nadeszła w niemal cudowny sposób. Te chwile osobistej mocy nie były przypadkiem. Były one przejawem tego, co dzieje się, gdy tymczasowo usuwasz mentalne bariery, które zwykle blokują przepływ boskiej energii przez ciebie. Tragiczne jest to, że większość ludzi doświadcza takich chwil i przypisuje je szczęściu, zbiegowi okoliczności lub czynnikom zewnętrznym. Nie zdają sobie sprawy, że to oni sami, działając na wyższym poziomie świadomości, stworzyli te niezwykłe rezultaty.
Teraz wyobraź sobie, że zamiast czekać, aż te chwile przypadkowo się pojawią, możesz świadomie uzyskać do nich dostęp, kiedy tylko chcesz. Wyobraź sobie, że możesz trwale żyć w tym stanie boskiego przepływu, gdzie wszystko działa na twoją korzyść. Wszechświat działa zgodnie z precyzyjnymi prawami duchowymi, tak samo spójnymi jak prawa fizyki. Różnica polega na tym, że prawa te działają w niewidzialnej sferze myśli, emocji i świadomości, ale ich skutki w świecie fizycznym są absolutnie realne. Prawo przyciągania jest tylko jednym z tych praw. Stanowi ono, że spójne myśli i emocje działają jak magnesy, przyciągając doświadczenia, ludzi i okoliczności, które są w harmonii wibracyjnej z nimi. Ale uwaga, prawo to nie działa w oparciu o to, czego świadomie pragniesz. Reaguje na to, w co naprawdę wierzysz i co czujesz na najgłębszym poziomie. Jeśli ciągle myślisz, nigdy nie mam wystarczająco pieniędzy, nawet jeśli świadomie pragniesz dostatku, prawo przyciągania reaguje na dominujące przekonanie o niedostatku. Dlatego wiele osób jest sfrustrowanych prawem przyciągania. Próbują myśleć pozytywnie na powierzchni, podczas gdy w głębi duszy noszą głęboko zakorzenione, ograniczające przekonania. Prawo przyczyny i skutku ujawnia, że każda myśl jest przyczyną, która nieuchronnie wywołuje odpowiedni skutek w twoim życiu. Nie ma wyjątków. Każdy powtarzający się wzorzec myślowy nieustannie tworzy odpowiadające mu wzorce w twojej zewnętrznej rzeczywistości. Pomyśl o tym. Gdybyś mógł obserwować swoje dominujące myśli z ostatnich 5 lat, prawdopodobnie znalazłbyś bezpośredni związek z okolicznościami, w których obecnie się znajdujesz. Twoje myśli sprzed 5 lat dosłownie stworzyły twoją obecną rzeczywistość. Prawo korespondencji, jak na górze, tak na dole, jak wewnątrz, tak na zewnątrz, ujawnia, że twój wewnętrzny świat zawsze znajduje odzwierciedlenie w świecie zewnętrznym. Twoje relacje, sytuacja finansowa, zdrowie – wszystko to jest wiernym odbiciem tego, co dzieje się w twojej świadomości. Ale oto część, która zmieni twoje życie. Jeśli te prawa stworzyły twoją obecną rzeczywistość, mogą również stworzyć zupełnie nową rzeczywistość. Siła, która stworzyła twoje problemy, jest tą samą siłą, która może stworzyć rozwiązania. Różnica polega na tym, jak świadomie kierujesz tą energią. Jedną z największych pułapek, które uniemożliwiają ludziom dostęp do swojej boskiej mocy, jest iluzja oddzielenia. Od najmłodszych lat jesteśmy warunkowani, aby wierzyć, że jesteśmy odizolowanymi istotami, samotnie walczącymi z wrogim i nieprzewidywalnym światem. To przekonanie o oddzielności powoduje niepokój, strach i ciągłe poczucie, że trzeba walczyć z życiem. Kiedy wierzysz, że jesteś oddzielony od wszechświata, każde wyzwanie wydaje się zagrożeniem i tracisz energię, próbując kontrolować siły zewnętrzne, zamiast dostosować się do naturalnego przepływu tworzenia.
Prawda duchowa jest zupełnie inna. Nie jesteś oddzielony od wszechświata, jesteś wszechświatem wyrażającym się poprzez unikalną perspektywę. Ta sama inteligencja, która porusza planety po ich orbitach, która sprawia, że twoje serce bije bez twojej świadomości, która koordynuje miliardy procesów biologicznych w twoim ciele w każdej sekundzie, ta sama inteligencja jest dostępna dla ciebie świadomie. Kiedy naprawdę zrozumiesz tę wzajemną zależność, wyzwania zamieniają się w możliwości rozwoju. Przeszkody stają się cennymi informacjami o tym, gdzie musisz poszerzyć swoją świadomość. Trudni ludzie okazują się lustrami pokazującymi aspekty ciebie, które wymagają uzdrowienia lub integracji. Ta zmiana perspektywy uwalnia ogromną ilość energii, która wcześniej była marnowana na opór i konflikt. Zamiast walczyć z życiem, uczysz się tańczyć z nim, wykorzystując każdą sytuację jako okazję do pełniejszego wyrażenia swojej boskiej mocy. Teraz dochodzimy do najważniejszego punktu tego przesłania. Istnieje kosmiczna pilność, której wiele osób nie dostrzega. Okna duchowych możliwości nie pozostają otwarte w nieskończoność. Wszechświat działa w naturalnych cyklach ekspansji i kurczenia się, otwierania i zamykania. Tak jak istnieje odpowiedni czas na sadzenie i odpowiedni czas na zbieranie plonów, tak istnieją określone momenty, w których twój potencjał duchowy jest bardziej dostępny, kiedy zasłona między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, jest cieńsza. Obecnie przeżywamy właśnie taki moment. Energie planetarne, konfiguracje astrologiczne, zbiorowe przebudzenie ludzkiej świadomości – wszystko to tworzy bezprecedensową szansę na osobistą i duchową transformację. Ale ta szansa nie będzie trwać wiecznie. Tak jak fala w końcu opada, tak i okresy intensywnych duchowych możliwości przemijają, a kiedy miną, może minąć dziesiątki lat, a nawet całe życie, zanim pojawi się podobna okazja. Być może myślisz, ale ja mam czas. Mogę rozpocząć tę duchową podróż później, kiedy moje życie będzie bardziej uporządkowane. To właśnie takie myślenie sprawia, że ludzie tracą największe szanse w swoim życiu. Niewygodna prawda jest taka, że później często oznacza nigdy. Życie ma dziwny sposób, aby zajmować nas mniej pilnymi sprawami, podczas gdy tracimy naprawdę ważne okazje. Będziesz na zawsze zadawać sobie pytanie, co by było gdyby, zamiast żyć rzeczywistością, zrobiłem to. Zastanów się, ile razy miałeś silną intuicję, aby zrobić coś znaczącego, ale odłożyłeś to na później, ponieważ wydawało się to skomplikowane lub niewygodne? Ile z tych straconych okazji mogło całkowicie zmienić bieg twojego życia? Moc Boga w tobie próbuje się wyrazić teraz. Nie wtedy, gdy spłacisz długi. Nie wtedy, gdy będziesz miał więcej czasu. Nie wtedy, gdy poczujesz się bardziej przygotowany.
Teraz. Ponieważ teraz jest jedyną chwilą, w której naprawdę masz moc, aby działać. Po zrozumieniu pilności i znaczenia przebudzenia swojej boskiej mocy, potrzebujesz praktycznych narzędzi, które działają natychmiast. Te trzy techniki zostały przetestowane przez tysiące ludzi na przestrzeni dziesięcioleci i przynoszą wymierne rezultaty, gdy są stosowane konsekwentnie. Pierwsza technika. Świadome i ukierunkowane afirmacje. Afirmacje nie są tylko pustymi powtórzeniami pozytywnych fraz. Prawdziwe afirmacje to świadome deklaracje, które przeprogramowują ograniczające przekonania na poziomie podświadomości, gdzie podejmowanych jest 95% decyzji. Kluczem jest właściwe sformułowanie. Zamiast mówić „chcę być bogaty”, co potwierdza obecny brak bogactwa, deklarujesz „jestem otwartym kanałem dla nieskończonej obfitości wszechświata”. Zamiast „mam nadzieję, że będę zdrowy”, twierdzisz „moje ciało jest świętą świątynią, która doskonale odzwierciedla moją boską świadomość”. Ale oto sekret, który robi różnicę. Każdemu twierdzeniu towarzyszy odpowiednia emocja. Poczuj prawdziwą wdzięczność za obfitość, którą deklarujesz, doświadcz witalności doskonałego zdrowia, które potwierdzasz. To połączenie jasnych słów i prawdziwych emocji zapisuje te nowe rzeczywistości w twojej podświadomości. Ćwicz to przez 10 minut każdego ranka, patrząc w lustro. Będziesz zaskoczony, jak szybko twoja zewnętrzna rzeczywistość zacznie odzwierciedlać te nowe wewnętrzne przekonania. Technika druga. Żywa i wielozmysłowa wizualizacja. Twoja podświadomość nie rozróżnia między żywym wyobrażeniem a fizycznie przeżytym doświadczeniem. Prawidłowa wizualizacja to nie tylko oglądanie obrazów w umyśle, to tworzenie wewnętrznych doświadczeń tak realnych, że twój układ nerwowy reaguje tak, jakby już się wydarzyły. Zarezerwuj 15 minut dziennie, aby wprowadzić się w stan głębokiego relaksu. Następnie zbuduj w umyśle szczegółowe sceny z życia, które chcesz prowadzić. Zobacz kolory, usłysz dźwięki, poczuj tekstury, doświadcz emocji. Jeśli pragniesz dobrobytu finansowego, wyobraź sobie, że sprawdzasz obfite wyciągi bankowe, czujesz teksturę pieniędzy, słyszysz dźwięki zamożnego otoczenia. Najważniejsze jest, aby poczuć emocje, które odczuwałbyś, gdyby ta rzeczywistość była już prawdziwa. Pozwól sobie poczuć wdzięczność, radość, poczucie spełnienia. Te emocje są jak energetyczne sygnatury, które przekazują wszechświatowi dokładnie to, co chcesz stworzyć. Rób to konsekwentnie, a odkryjesz, że możliwości, ludzie i okoliczności zaczną magicznie pojawiać się, aby urzeczywistnić te wizualizacje. Technika trzecia. Świadome oddychanie jako pomost do boskości.
Twój oddech to znacznie więcej niż proces biologiczny. To pomost między twoją indywidualną świadomością a świadomością uniwersalną. Każdy świadomy oddech jest okazją do bezpośredniego połączenia się ze źródłem swojej mocy. Technika jest prosta, ale zmienia życie. Weź głęboki i powolny wdech przez nos. Zatrzymaj oddech na 4 takty, a następnie wydychaj powietrze przez usta przez 8 taktów. Podczas każdego cyklu wyobraź sobie, że wdychasz złote światło, boską energię i wydychasz wszelkie ograniczenia, lęki i negatywne przekonania. Ćwicz to przez co najmniej 5 minut dziennie, ale szczególnie w momentach stresu lub wyzwań. Ten świadomy oddech natychmiast dostosowuje cię do twojej wyższej mocy, pozwalając ci reagować na sytuację z boską mądrością, a nie z lęku lub niepokoju. Być może ta wiadomość przypomniała ci o czymś, o czym w głębi duszy już wiedziałeś. Jeśli była dla ciebie cenna, zostaw Super Thanks. Dzięki temu będziemy mogli nadal tworzyć głębokie treści i przekazywać tę wiedzę tym, którzy jeszcze nie mieli do niej dostępu. Dotarłeś do punktu, w którym musisz podjąć ostateczną decyzję. Po zrozumieniu rzeczywistości swojej boskiej mocy, praw rządzących twoim doświadczeniem życiowym i otrzymaniu praktycznych narzędzi do przebudzenia tej siły, nie możesz już udawać, że nie wiesz. Niewiedza nie jest już opcją. Wiesz, że posiadasz niezwykłą moc. Wiesz, że ta moc jest dostępna teraz. Wiesz, że okna możliwości nie pozostają otwarte w nieskończoność. Pytanie, które definiuje resztę twojego życia, jest proste. Czy wykorzystasz tę wiedzę, czy zachowasz ją jako ciekawostkę? Pamiętaj, wszechświat nie nagradza intencji, nagradza działania. Nie ma znaczenia, jak głęboko rozumiesz te prawdy intelektualnie, jeśli nie stosujesz ich konsekwentnie w swoim codziennym życiu. Moc Boga w tobie nie może się doczekać, aby się wyrazić. Czekała całe twoje życie na ten moment uznania i świadomego uruchomienia. Nie każ jej czekać dłużej. Zacznij dzisiaj. Zacznij teraz. Twoje niezwykłe życie czeka po drugiej stronie twojej decyzji, aby w końcu wykorzystać boską moc, która zawsze była twoim prawem. Nadszedł czas przebudzenia. Wykorzystaj moc, którą dał ci Bóg, teraz, zanim będzie za późno. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe – jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie, jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.